Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się dziś, szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w Wigilię rocznicy ogłoszenia przez Radę Regencyjną Deklaracji Niepodległości Państwa Polskiego. W kaplicy Świętej Barbary w Maluszynie, przy grobie świętej pamięci regenta Józefa Ostrowskiego, aby uczcić jego pamięć oraz pozytywistyczne dzieło niepodległościowe pierwszej dwudziestowiecznej polskiej władzy zwierzchniej.
Szanowni Państwo, e, przybyłem dziś do Maluszyna, aby w imieniu wszystkich patriotów oddać hołd prochom wielkiego Polaka, świętej pamięci regenta Józefa Ostrowskiego, w Wigilię rocznicy ogłoszenia Deklaracji Niepodległości Państwa Polskiego, której tekst napisał tenże ojciec niepodległości. Świętej pamięci Józef Ostrowski herbu Korab pochodził z patriotycznej rodziny szlacheckiej ziemi sieradzkiej, a jego krewni również spoczywają w tej pięknej, neoromańskiej kaplicy pod wezwaniem świętej Barbary, patronki dobrej śmierci i wielce również drogiego mi stanu górniczego. Był jednym z ojców założycieli polskiego ruchu konserwatywno-liberalnego, obok tak znaczących postaci jak książę Adam Jerzy Czartoryski, margrabia Aleksander Wielopolski czy poseł Stefan Kisielewski. W roku tysiąc dziewięćset piątym przewodniczył zebraniu założycielskiemu Stronnictwa Polityki Realnej, na którym został wybrany prezesem partii, a po kilku latach nadano mu godność prezesa honorowego. Wraz ze świętej pamięci Romanem Dmowskim, prezesem Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego, walczył w parlamencie Cesarstwa Rosyjskiego o polepszenie bytu narodowego Polaków i przywrócenie ojczyźnie autonomii ustrojowej. W latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście był członkiem kolegialnej głowy państwa Rady Regencyjnej Królestwa Polskiego obok dwóch innych konserwatywnych liberałów, księcia Zdzisława Lubomirskiego i arcybiskupa prymasa Aleksandra Kakowskiego. Mimo że oficjalną siedzibą był Zamek Królewski, większość posiedzeń Rady Regencyjnej została zwołana do warszawskiego mieszkania regenta Ostrowskiego. On też był prawdopodobnie autorem wszystkich aktów prawnych rangi ustawowej i odezw do narodu ogłaszanych przez Radę Regencyjną w Dzienniku Ustaw i Monitorze Polskim oraz miał główny wpływ na nominowanie szefów rządu i prezesów sądów. On też jest w końcu uznawany za inicjatora i autora wiekopomnej Deklaracji Niepodległości z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, która wzbudziła powszechną radość i zapoczątkowała serię w pełni suwerennych aktów woli Rady Regencyjnej, takich jak zaprzysiężenie Wojska Polskiego na wierność zwierzchniej władzy narodowej, czy mianowanie wybitnie utalentowanego generała Tadeusza Rozwadowskiego na stanowisko szefa Sztabu Generalnego. Dzięki tej pełnej poświęcenia pracy prawno-politycznej regenta odradzająca się Polska zyskała własny system prawny, administrację rządową oraz siły zbrojne gotowe z marszu do obrony niepodległości. Cześć i chwała wiernemu synowi ojczyzny.
Warszawa, poniedziałek, siódmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Monitor Polski, numer sto sześćdziesiąt osiem, dodatek nadzwyczajny. Rada Regencyjna do Narodu Polskiego. Wielka godzina, na którą cały naród polski czekał z upragnieniem, już wybija. Zbliża się pokój, a wraz z nim ziszczenie nigdy nie przedawnionych dążeń narodu polskiego do zupełnej niepodległości. W tej godzinie wola narodu polskiego jest jasna, stanowcza i jednomyślna. Niech zamilknie wszystko, co nas wzajemnie dzielić może, a niech zabrzmi jeden wielki głos. Polska zjednoczona i niepodległa. Podpisano Aleksander Kakowski, Józef Ostrowski, Zdzisław Lubomirski. Kontrasygnowano prezydent ministrów Jan Kucharzewski. Warszawa, siódmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Tłoczono w Drukarni Państwowej Królestwa Polskiego, Krakowskie Przedmieście numer trzy. Serdecznie dziękuję wszystkim za obecność. Jednocześnie apeluję do patriotów, którzy obejrzą dzisiejszą uroczystość w zapisie wideo, o pomoc w remoncie zniszczonej zębem czasu kaplicy Świętej Barbary, przy której właśnie stoimy. Proszę o kontakt w tej sprawie z Pracownią Dokumentacji Dziejów Maluszyna oraz Maluszyńską Parafią Świętego Mikołaja. Niech miejsce spoczynku Ojca Niepodległości, który królom był równy, nie będzie wyrzutem sumienia dla Polski, ale stanie się jednym z najważniejszych miejsc pamięci narodowej, a dzień siódmego października niech będzie corocznie uroczyście obchodzony na chwałę Rzeczypospolitej.
Mam nadzieję, że będziemy cyklicznie właśnie upamiętniać postać regenta Ostrowskiego, dlatego że warto pamiętać o wszystkich ojcach niepodległości tak naprawdę przy, przy okazji rocznic tych wydarzeń, które, które przyniosły odrodzoną Polskę ponad sto lat temu. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.